Witam was, ziomeczki, na Blitz S G z powrotem. Dobra, arenka się zatrzyma, za-, zaczyna i widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy, już jesteśmy. E, udało mi się jakieś tam marne itemki e, zawsze zebrać. Dobra, nie, my polecimy tam. Klepniemy jeszcze kogoś przy okazji i, i, i biegniemy. I tak, nie było mnie, znaczy czy byłem, czy nie byłem. Znaczy tam film wstawiłem na YouTube i widzieliście parkier. Widzę, że to wam się nie spodobało, że lubicie e, po prostu jakieś filmy ogólnie z głosem. E, więc okej, ja to rozumiem, ja to rozumiem, czyli, czyli po prostu u mnie zaraz będą filmy same z głosem, nie będę żadnych tam editów czy innych y, szajsów wstawiał, więc wiecie, bardzo fajnie. Mm, mam nadzieję, że będziecie się ze mną bawić, tak jak ja się bawię na YouTubach i, i będzie, i będzie spoczko. Dobra, ja tak sobie tutaj robię jakiś mieczyk, dobra. Łuk, jakoś sobie jedzenie to ustawimy, ustawimy e, i, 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 i będziemy mogli e, biegać po, po, po kile, tylko najpierw jeszcze chciałbym sobie znaleźć tutaj jakieś, jakieś, jakieś lepsze wyposażenie, tak żeby, żeby było to takie, wiecie, sto procent win, a nie, a nie takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, takie dwa na dziesięć. Mm, dobra, buciki mamy, ja się z nich zbytnio tak nie cieszę. I ogólnie też przepraszam, no bo tak zbytnio nie miałem czasu, wiem, nagrywam, to powinienem mieć czas, ale no wiecie, szkoła i te sprawy, co z tego, że i tak yy, nieważne. Yy, no i ten, no i po prostu, no, no nie miałem czasu, a teraz jestem trochę chory yy, w domu, akurat się lepiej poczułem, to nagrywam dla was, docencie to, jeszcze będę musiał to zmontować i wrzucić, no, żeby mieć hajsy z YouTube'a, których jeszcze nie dostaję, bo partnerstwa nie mam. No, mam nadzieję, że mi pomożecie wbić. Też planuję ogólnie jakąś, wiecie, no, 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 kampanię sobie założyć, kurde, yy, i ten, i, i reklamy, te, te, te sprawy, no wiecie, u. No i co, no i, no i po prostu, wiecie, chcę, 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 chcę wam e, po prostu e, umilić czas moimi filmami, no wiecie, takie tam. Eee, uhuhu, skrzyneczki puste, no bo jakby inaczej, dobra. Martwi dziewięć, żywi dziewięć, zabitych zero. Tutaj powinno być jak martwych dziewięć, to ja powinienem mieć zabitych, kurde, jeszcze dziewięć. Dobra, gdzie, gdzie, gdzie oni są? O, tam widzę, tam widzę pana. Nie uciekaj, nie, nie, proszę, nie bądź taki. Nie opuszczaj mnie, nie, wracaj tutaj, wracaj, wracaj. Kurde, synek. A w sumie i tak co, on nic takiego nie ma, to jego o z łuku sobie zdejmiemy, kurde. Ciężko mi się trochę korzysta tak Teraz z myszki, bo mam, znaczy nową, znaczy no kupiłem jakiś czas temu, ale dopiero teraz e, zachciało mi się podłączyć. E, Rad dziewiątka, jak, jak coś e, wie, jaka to myszka, ile ona kosztowała, w pizdu dużo. E, i, I z kolei chodzi o to, że ona raz mi działa, raz nie, więc trochę taka dla mnie dupa. Ale jak działa, to jest fajnie, to, to widzę, że, że nie wydałem pieniędzy w błoto, jestem zadowolony i, i, i chce mi się nagrywać aż, że, że, że mam dobry humorek i w ogóle. Mam nadzieję, że to jakoś <laughs> uda mi się szybko zmontować i, i wrzucić, żebyście mieli ten odcinek, tak dajmy, dajmy, dajmy. Jeszcze dzisiaj, możliwe. Nie obiecuję, możliwe. A nagrywam to ogólnie w, w, w piątek? Tak, w piątek, w no, no dwudziestego siódmego, więc prawdopodobnie jeszcze dzisiaj będzie. E, chciałbym też wam oczywiście, e, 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 co ja chciałem, co ja chciałem, no nie, no ja nie wiem, co ja chciałem, ja zapominam, tak, taka, taką mam pamięć. O, tam coś się dzieje, przed chwilą była fajerwerka, jeden z tych, z tych, z tych, jak to się nazywa, e, z ludzików dednął, tego może z łuku zdejmiemy, no fajnie, no nie, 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 nie chylaj się, nie chylaj. O, o jaki? O jaki? O jaki? No, no, nie, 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 nie. Panie, panie! Ja tak się nie bawię, ja tak się nie bawię, więc widzimy się na, na kolejnej arence. Mam nadzieję, że wygranej, mm, że na kolejnej wygranej i, i, e, i, i, i no do kolejnej arenki. Więc tak jesteśmy na kolejnej arence, tej samej, tylko że w nocy i nareszcie wyłączyłem sobie shadery. Shadery jak dla mnie są, są pod względem, że grania chujowe, bo prawie w ogóle się grać nie da, to jest, one tak zże, zżerają te w ogóle F P S-y i, i, i takie tam inne e, sprawy, że, że to, to po prostu no, no nie da się wytrzymać. Dobra, tego zabiłem, bo on miał dużo itemów, moich co prawda, e, bo tak, bo, bo ja powiedziałem, że są moje, to są moje i nikt mi ich nie będzie kradł. E, o, tego zabiliśmy, tego, tego też zabijemy, albo on nas, albo on nas, nie wiem. Dobra, my go zabiliśmy, więc jest e, bardzo fajnie, prawilnie e, i w ogóle J P. Więc lecimy e, dalej, nikt nas nie goni, nikt nas nie goni, najbliższy gracz jest za, za pięćdziesiąt kratek, więc możemy sobie szybko jakoś te E Q posegregować e, i, i dobra. O, i, i jest dobrze, i jest dobrze, i fajnie, i w ogóle. E, wszyscy się cieszymy i, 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 i nie wiem. O dobra, tam już się leją. Jak się leją, no to ja tam e, wskoczę im od dupy strony i o, i pozabijam ich.
Surprise, motherfucker.
O, i tak się właśnie y, kosi innych na, na Blitzach, na, na, na Survival Gamesach. Ty się nie bijesz, ty lejesz innych. Y, o kurde, strzał nie mam, ale ej, ej, ej. Ej. Nie wiem, co on tak, tak, tak trochę chciał zrobić, ale okej. Nie, nie wnikam. Mm, mm, mm. Dobra, jest jakieś jedzenie. O, mamy, mamy w chuj dużo diamentów. O kurde, dobra. Nie, wolę, wolę uciekać, wolę uciekać, nie chcę e, tych, jak to, e, zginąć. Tam ktoś nas goni, goni. E, widzę, widzę na kompasie, widzę, widzę, że jest niedaleko, niech H P nam się zregeneruje i, i możemy już go lać, tylko musi się H P zregenerować, żebyśmy mogli się lać, bo tak, tak y, być lowem i się lać to trochę taka dupa będzie. Y, I o, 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 o. No i fajnie, i widzicie, i właśnie tak, tak wychodzi, jak, jak mi się chce spieszyć i nie chce mi się zbytnio mm, no, no czekać na, na H P. Więc widzimy się na kolejnej, kolejnej, kolejnej arence, więc... Więc dobra, jesteśmy na kolejnej arence, kolejna arenka to jest jakaś taka, taka fajna, gdzie jest sperma w ogóle, wszędzie wszystko w ogóle yy, i takie tam. I, i, i widzę, że tam jest multi, yy, jak to, Gengus, yy, no, czyli taki ala cheaterek tutaj, bo już widziałem, jak on, on, on ma killaurę, yy, więc wiecie, no fajnie, fajnie będzie po prostu jego napotkać, jego zjechać i będę mógł się chwalić, że cheatera zjechałem, bo, bo wszyscy go na czasie zaraz zaczęli wyzywać, że, że ten, że ma killaurę i on ogólnie do każdego ryj kurwy i w ogóle i takie tam i wiecie, no, no, no było bardzo fajnie, taka sympatyczna bardzo wtedy była arenka i takie tam, dobra. E, szybko, szybko jakieś skrzyneczki, jakieś, jakieś, jakieś takie fajne, seksowne, seksiaste e, skrzyneczki by się przydały, albo chociaż no crafting i, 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 i dobra, i szukamy teraz craftingu, crafting, craftingu, e, nieważne, e, e, jakiś, jakiś, jakiś taki niewielki, mały podręcznik kieszonkowy, najlepiej crafting byłby, e, byłby taki, no nie narzekałbym po prostu. E, turystyka musi być na wysokim poziomie, więc, więc o dobra, jest skrzyneczka, jest skrzyneczka, mamy mieczyk, nie jest źle, mamy rybcie, rybcia, rybcia, chodź tutaj zjemy cię e, i, i, i można lecieć. E, przydał, przydałby się jakieś jedzenie, to tutaj są oczywiście arbuzy, arbuzy, które można niszczyć, wżerać i w ogóle. Nie wiem, jak to można się najeść, na, najeść arbuzami, ale, ale okej, ale, ale to Minecraft tutaj, nie czepiamy się realistyki, tutaj y, bloki potrafią fruwać, niektóre, o na przykład jak te, mm, i, i, i o dzień dobry panu, dzień dobry, pan ma tutaj ładną ten bluzę, bluzę taką chyba z kapsela, y, która mi się podoba, ja bym chętnie ją sobie kupił, ja bym y, panu zapłacił takim moim ładnym mieczykiem, w, w żebra oczywiście, ale jeżeli pan woli w plecy, to, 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 to też może być, da się zrobić na wynos czy na miejscu, zapakować i w ogóle.
U nas, u nas to wszystko dostępne. Dobra, kurde, niech mu się głód ten skończy, ja nie mogę, no, no, no weź. O, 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 o. Dobra, ładnie, ładnie. On już nie wiedział, co się dzieje. A, my też mieliśmy taką bluzę. No dobra, więc, więc przepraszam. Dobra, tam ktoś leci, szybko sobie mieczyk skraftujemy i uciekamy i, i pół, i pierwszy cios, pierwszy cios, drugi, pół. Oni chyba mieli sojusz, bo tak, bo tak widzę, że chyba niechcący go tamten trafił, ale okej, ale okej. Ja się nie gniewam, on mi pomógł, y, więc, więc ma... Y, y, o kur, o kurwa, o kurwa, już do nas biegną. On ma, on ma jakieś... A nie, on nic nie ma, on nic nie ma, więc... O, można go zjechać o tak. E, widzę, że kolejny za nami. O nie, o nie, pana, pana ja nie chcę, pana nie. To, to jest dla nas konkurencja e, bardzo wielka. Nie wiem, gdzie on jest, ale okej, ale, ale my się najedliśmy. My teraz nie będziemy go spuszczać z oczu. Jak już to spuścimy mu się, ale nie, ale nie z niego. O, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. No nie, no, no, no fajnie, no i przegraliśmy, no. Dobra, ja bym już tutaj zakończył odcinek, kolejny, drugi odcinek już z przegranymi arenkami, o nie. Więc z tej okazji, że, że coś mi marnie idzie S G, bo na nowej myszce yy, te blicy w ogóle takie trochę marne już mi wychodzą, to ja yy, powiedzmy, że zrobię serię z Terrarii, czy innej takiej survivalowej gierki, takiej, takiej, takiej bardzo spo, spo, sposio, sposio i, i, będzie, i będzie fajnie, więc ja bym się z wami żegnał. Papatki, lajkujcie, subskrybujcie i w ogóle. O, jajko, hehe, mam jajko, mam jajko, wow.